Dobra, widzowie, dzisiaj gramy tak jak mówiłem. Wcześniej już w to grałem w Underground, ale dzisiaj będziemy maszynistą tramwaju. O kurde, gdzie indziej się tepnęłem. Na te robuxowe te autobusy. Te technikale. Musimy reseta zrobić. O, sorry, że wam zasłoniłem, widzowie. Ten. Właśnie pojechał. Ale teraz nie będziemy jechać, nie wiem. Czy wybierzemy sobie inny tramwaj. Kurde, spadł mi telefon. Teraz będziemy losować tramwaj, którym będę musiał pojechać. A tak po prostu ten konstal, ten taki brzydki, to i tak będę musiał nim jechać, bo to jest challenge. To co wylosujesz, tym jedziesz. Może nie challenge, ale... Dobra, musimy losować. No tak mniej więcej. Wpadła bomba do piwnicy. Napisała na tablicy. To jest wściekły pies. Tam go nie ma, a tu jest. Żeby było sprawiedliwie, to wybieram imię. Obojętny mi ten tramwaj. Nie, obojętny mi ten tramwaj. Aj. No dobra. Dobra. Obojętny mi ten tramwaj. Dobra, wylosowałem tamtego. Może nie jest najlepszy, no ale dobra, już nie mam wyboru. Nawet jest już podstawiony XD. Chyba, że ktoś tam siedzi. Blokuje jeszcze spawna jak po chamiaku. Nie, nikogo nie ma. Pusty. Jest maszynisty. Zawsze tak zrobię, że na pierwszej kamerze sobie łatwiej wchodzi. Czy gościu mi ukradnie przed nosem, bo czasami są tacy chamscy ludzie, którzy ci kradną przed nosem tramwaj. To jest minus w tej grze. Dość ciężko wchodzi do tych tramwajów. Kurde, trzeba jakoś wejść. No to nie będzie się blisko Kopernika. O, głośny ten tramwaj. Głośny on jest. Nawet. Ale bierzemy sobie taką linię, nie wiem. Nie, poczekaj. Park Leśny Wilczek. O, nice, nice, nice. Ruszamy w trasę. By tylko chamek jakiś się nie wcisnął mi. Potrafią tacy są. Dobra, mam pierwszeństwo teraz, ale zawsze warto uważać, bo zawsze się jakiś może chamek trafić. Co z tymi autobusami? O, tam stoi ładny Solaris. 2 minuty 55... 8, 3 minuty już to nagranie trwa. Dobra, tam, bo tam mam tego gościa. O, kurde, to nie moja wina. Ja nie wiedziałem, że pojadę teraz.
O, po co ja kierunkowskaz włączyłem? Nie, kierunkowskaz niechcący włączyłem. To wyłączyć.
Następny przystanek.
Dopiero się to otworzyły te drzwi? Boże, jaki scam. One się zamykają te drzwi, ale... Co z daleka wygląda? I'm so like I'm. Jeszcze jaki chamiak normalnie nie stał tak. Widzieliście to? Taki chamiak. Ponoć ogólnie mila, bo 30 na godzinę to po nim bardzo wolno. Dobra, wjeżdżamy na stację. Ta za linią już tak prawie. Tam poszła, kurde, a mnie nie popiera. Nie popiera. Kurde, będę musiał jeszcze zaraz, bo może part 2 nagram, ale jak tak to na następnej stacji to zrobię. Karus. Jak dojadę na ZZ, to zrobimy part 2. Skoczyła mi XD. Patrzcie, jaki speed. Gaz, gaz, gaz normalny. Jaki hamulec. Dobra, widzimy się w part 2.